Paweł, dzisiaj jest nasza miesięczna rocznica.
Naprawdę?
No. Już od miesiąca! Od 4 tygodni. 20 odcinków codziennie, o 14 w wolnej chwili. Jest na YouTubie.
To jest 30 nie, już 20 odcinków mamy.
20, no.
20, bo jeszcze weekend.
Aaaa!
I dzisiaj w tą rocznicę jest mój temat.
Nie, dzisiaj jest mój temat.
Słucham, proszę.
Dzisiaj jest mój temat.
Słucham, Krzysiu, powiedz nam.
Dzisiaj jest mój obiecany temat o kupie. <laughs> Nie, żartuję. Dzisiaj powiem o człowieku, który tak samo jak my lubi YouTube'a, chce być twórcą na YouTubie i nie powstrzyma go nic przed tym, żeby stać się popularnym.
No co chcesz? Siostrę czy bracisz?
Braciszka.
O.
Co to byś zrobił najgorszego na YouTubie, żeby stać się popularny? Co zrobić za pieniądze?
Aktualnie robię coś najgorszego dla pieniędzy. Tworzę kanał dla K. No dobra, ale istnieją tacy ludzie, którzy, jak Daniel Magical, który bije swoją mamę na streamie i zarabia na tym tak w zasadzie.
Daniel Magical.
Więc no, granica jest dość nisko, bym powiedział. Dziwne rzeczy.
Najlepsze jest to, że niektórzy nawet nie robią tego dla pieniędzy, po prostu z jakiegoś powodu dla sławy. Że ktoś ich obejrzał.
Widziałem w ogóle kolesia, który sobie wytatuował okulary przeciwsłoneczne, takie czarne całe. Takie czarne Ray-Ban tutaj, wszystko na powiekach i tutaj idąc za uszy mu. Więc jak zamykał oczy, wygląda, jakby miał okulary na oczach.
Wow.
<laughs> Coś absolutnie cudownego. Co byś zrobił ty najgorszego dla YouTube'a, żeby zarobić na YouTubie, żeby stać się sławnym na YouTubie?
Dalej, nic. Obraziłbym kogoś. Na YouTubie takie dramy, takie obrażenia to się zawsze sprzedaje.
W sumie, no oczywiście.
Ludzie lubią, jak komuś się przypieprzy w film.
Kogo byś obraził?
Ciebie.
Powiedz tak nieoficjalnie nam tutaj, no, mało ludzi nas ogląda na razie, po 1000 osób na filmik. Powiedz nam, tutaj,
Kogo tak w głębi chciałbym tak zrobić prawdziwą dramę kogokolwiek?
kogo nienawidzisz na polskim YouTubie? Jedyna osoba, którą...
Tego coacha Wawrzyniaka.
Coach Mike? Nie możemy go obrazić, on akurat naprawdę nas pozwie.
Coach Mike. On ogląda ten YouTube tak z telefonem w ręce ma takie: jak ja ci napiszę komentarz, to jest...
<laughs> Oglądałem jakiś jego live? Nie, nie live. Zapis z jego... On jest no coachem, no coachem, miał jakiś...
No. Dobra, ten. Według mnie to jest mówcą motywacyjnym.
Mowca motywacyjny.
A dzisiaj nie mówimy o nim, tak po prostu.
Co jest, zmieniamy temat.
Poboczny temat.
Widziałem jakiś właśnie zapis z jego mowy, jak tam przed tłumem ludzi, wiesz, w ogóle tak niekonwencjonalnie, bo nie stał na scenie, tylko przechadzał się pomiędzy ludźmi na widowni.
A!
Bez granic! Uuu!
Bestia!
Oglądałem go i on chodził sobie. Jak mi się zdarza bardzo dużo przeklinać. Mam momenty, w którym strasznie dużo przeklinam. Przyznaję, tutaj jestem... Nie jestem dumny. On co drugie słowo przeklinał. Na P, na K, na C, bez przerwy. I mówi tak, może byście się wzięli w końcu do roboty, coś tam. Tak słucham go. Ale czy ma to mi to pomóc, że on mnie zwyzywa tam?
Mogę ci to zrobić, jak chcesz. I co? Jeszcze śpisz, grubasie? Jeszcze nie byłeś na siłowni?
Nie, to jest przerażające, że ludzie są w stanie mu płacić za to, żeby zostać zwyzywanym i powiedzieć, że ej, jesteście leńmi, możecie osiągnąć wszystko w życiu.
Ale wie...
Nie, gardzę coachingiem, Jezu, jak ja gardzę coachami.
Nie. A ja nie. A ja nie gardzę coachingiem, bo według mnie są ludzie, którzy mają jakieś certyfikaty i dużo wiedzą o psychologii człowieka i coś potrafią.
Każdy ma certyfikat teraz.
No ale dobra, ale są różnie, wiesz, akademie te, które potrafią coś ten, ale są też ludzie, którzy są po prostu mówcami motywacyjnymi i po prostu mają No, bo...
Coacha. No, oczywiście. Ale to nie można mylić pojęcia coaching mówca motywacyjnych. Mówców motywacyjnych nienawidzę. Wszystko się ogranicza do powiedzenia tego, że ej, możesz osiągnąć wszystko, nie ma granic.
Ale widocznie ludzie tego potrzebują, bo inaczej nikt by za to nie płacił.
Takich paru Januszy biznesu ogarnęło, że mogą zarobić na tym łatwe pieniądze.
Ej, odczepię się od naszego przyszłego zawodu, będziemy stać tłum dzieci. My z takimi mikrofonikami, leci jaka muzyka. We are the... Ty zostaniesz youtuberem! Ty zostaniesz youtuberem! Dalej nagrywaj, jak żygasz na kolegów, będziesz wielkim youtuberem! Nie poddawaj się!
Jak to zacząłeś mówić, że mam mikrofony na scenie, z tymi mówimy, że mogą osiągnąć wszystko, przypomniała mi się, kojarzysz Żółwie Ninja?
Tak.
Każdy kojarzy Żółwie Ninja. Był film, serial z Żółwiem Ninja i był zespół w ogóle muzyczny Żółwie Ninja. To było czterech kolesi przebranych za stroje Żółwie Ninja, mieli mikrofoniki takie, grali na gitarach i tak dalej, śpiewali właśnie piosenki o tym, że można osiągnąć wszystko do dzieci, że mogą zrobić wszystko w swoim życiu, mogą być kim chcą i tak dalej.
No.
Jak mówimy już o takich rzeczach złych, które można robić na YouTubie, żeby wybić się, strasznie słynną sprawą był ostatnio Daddy of Five. Koleś, który bił swoje dzieci na YouTubie i zarabiał na tym dosłownie. Terroryzował je. One nagrywał, jak one płaczą, jak oni w ogóle...
No. Krzyczy na nie. Jedno dziecko może uderzyć drugie dziecko, coś takiego.
Tak, także oni bawili się w challenge, że chłopczyk, jego syn miał uderzyć jego córkę na filmiku i uderzył ją rzeczywiście. I on potem został na YouTube, jak to jest śmieszne, fajne. Najbardziej szokujący chyba był ten filmik, który zaszokował ludzi, w którym matka wylała atrament na podłogę, specjalnie na dywan, po czym poszła do Cody'ego, tego najmłodszego, który był najbardziej terroryzowany, i powiedziała mu, że to jego wina, że on to zrobił. On tam w ogóle płacze, wiesz, przerażony jest, że przecież to nie jego wina. Ona drze jego mordę, że to jego wina, że chce... Chore rzeczy. Ale sprawa, pamiętaj, że się skończyła dobrze, bo kanał został... Nie, kanał istnieje. Jedyny filmik na tym kanale są przeprosiny, ale prawa rodzicielskie zostały odebrane rodzicom. Te dzieci już nie są pod ich...
Ale fakt, jak długo to zajęło internetowi.
A najlepsze jest to, że kanał, wiesz, jest obok nazwy twojego kanału jest taki tick. To oznacza to, verified, że to jest kanał zaakceptowany przez YouTube.
Verified. No.
I żeby dostać takie coś, to support YouTube'a musi wejść na ten kanał, obejrzeć jakiś film, sprawdzić i muszą osobiście, to nie jest jakoś tam automatycznie zrobione przez komputer, potwierdzić muszą osobiście, że ten kanał jest ok i zostaje zatwierdzony. I ten kanał był zatwierdzony przez YouTube.
Support YouTube'a, porno na YouTubie, dobrze wam idzie. Świetna robota. Mhm.
Mogę powiedzieć o tym, że mój live został...
Możesz powiedzieć, to jest... Dzisiaj jest moment dla uciśnionych, żeby mogli powiedzieć swoje zdanie.
Właśnie, ja prowadziłem live na swoim kanale Lakarnum i mój kanał został jakby, dostał ostrzeżenie i zostałem na 3 miesiące zbanowany, nie mogę prowadzić live'ów przez 3 miesiące, dlatego, że włączyłem filmik na YouTubie. Filmik, który znajdował się na platformie YouTube, który przedstawiał nagość i pornografię tam. Ale chodzi o to, że ten Moment pojawił się na moim streamie, dosłownie przez tam sekundę, dwie. Ja go wyłączam od razu, bo nie wiedziałem, co to jest na początku. Zostałem zbanowany ze streama, nie mogę streamować, a filmik...
A co to jest? Co to się dzieje na tym filmiku? Co to? Coś wychodzi z tego pana. Czemu ten pan ma zdjęte spodnie? Długo potrzebowałeś ogarnąć się. Ja nie wiem, co to jest, mama!
Tak miałem, co to? I potem tak <gasps> szybko klik, wyłącz! I od razu 10 sekund później zostałem zbanowany przez YouTube'a. Ale faktem jest to, że ten filmik z tym przedstawiający nagość pornografii, przez który zostałem zbanowany, siedział na platformie YouTube przez 10 miesięcy na standardowej licencji i YouTube z tym nic nie zrobił. I nie miał z tym żadnego problemu. Dopóki nie pojawił się na moim streamie, jak się pojawił na moim streamie, zostałem zbanowany wtedy od razu. Dziękuję.
Czy poczekamy z coachingiem, aż będziemy prezydentami? Będziemy pierwszą sytuacją kiedyś dwóch prezydentów w Polsce.
I obaj zdelegalizujemy coaching.
Obaj. A później ja zdelegalizuję cię jeszcze zawsze, żeby zatrzymać władzę na zawsze. Dzisiaj mamy <clears throat> historię performancera z internetu.
Artysta.
Tak. Jest kanał, nazywa się TGF Bro. TGF Bro. Prowadzi go chłopak o imieniu, którego nawet mi się nie chce wyszukiwać, bo nie jest tego wart. Gość, można powiedzieć, ma różne ciekawe pomysły na swój kanał, który nagrywa ze znajomymi. Pomysł na przykład, żeby spędzić noc w wannie pełnej galaretki, gdzie z tego co mi się wydaje ma po prostu tubę do oddychania, żeby móc to robić. Albo zabetonowanie z kumplem w wannie.
Aha. Czy beton nie jest żrący?
Co jest... Beton wysusza i wyciąga wilgoć człowieka. Powiem szczerze, nawet nie chciałem się tego oglądać. Ale to na pewno boli, na pewno jest nieprzyjemne. I gość wpadł na genialny pomysł.
No strasznie.
Na genialny pomysł. Trzeba przyznać, że jest to... On nie jest aż tak głupi, ma czasem dobre pomysły. Postanowił, że na swoją głowę założy reklamówkę i zrobi dziurę, żeby mieć rurkę do oddychania przez tą reklamówkę.
Aha.
I miał zasłoniętą głowę i rurkę. Co później zrobił? Do mikrofalówki bez drzwi nalali cementu i on włożył to swój łeb.
Cze.
Włożył głowę do...
Mikrofalówka działała bez drzwiczek?
Nie, ona nie była włączona.
A, Jezu, myślałem, że włączyli.
Nie, spoko.
Jezu.
Zwykła puszka tak jakby, gdzie zacementował swoją głowę w tej puszce.
Oh my god.
Świetny pomysł. Nie wiem, jak mu się wydawało, że później bez kłopotu to wyjmie.
Chwila. Miał głowę w reklamówce, żeby włosy sobie nie zniszczyć i tak dalej, pewnie.
Tak. No, żeby go nie udusiło, żeby miał tą jeszcze tubę.
Miał tu usta, tu na tak poszła i wsadził głowę i zacementowali go.
Ta mikrofalówka leżała na ziemi, on tak leżał przez godzinę, coś takiego.
Żeby zasnął odrobinkę.
Posuszyli go suszarką, żeby to szybciej było. Ha, jakie śmieszne, jakie śmieszne, pewnie bez kłopotu wyjmie głowę. Nagle gościowi się zatyka rura. On stoi już ten, nie może oddychać, tak? Spanikował, gość mu zaczął pomagać, to walczyć z nim, żeby mu, wiesz, dać dostęp do tlenu i udało mu się odzyskać dostęp do tlenu. No i poprawili mu to, mógł dalej oddychać i w tym momencie przychodzi, wiesz, Jakby to powiedzieć, racjonalne myślenie. Jak mu zdejmiemy ten cement z głowy?
O mój Boże.
Oni myśleli, że... Chyba myśleli, że tu będzie jak cienka warstwa, że go wyszarpną z tego betonu. Ale nie było bata, to mu utknęło na głowie. Wezwali straż pożarną na pomoc.
O Boże.
I najlepsze w filmiku jest napisane, jak jest zadzwonione, jest pokazane, kiedy z ich znajomych, tamten gość tam już trochę panikuje w tym cemencie, że ten gość taki uśmiechnięty dzwoni, że no bo my kolegę zaliliśmy cementem.
<laughs>
Yeah, he's breathing. So he has a <laughs> microwave stuck to his head. I know this sounds like a prank call.
Przyjechało chyba 7 strażaków.
I pomyśl, że jest taki strażak odbierając ten telefon, który to słyszy, tak sobie myśli, że Jezu, jeszcze 10 lat temu zdejmowaliśmy koty z drzew, a teraz to coś takiego musimy robić.
Tak.
To drugi telefon to pomoc jak youtuberowi, który coś odwalił.
Podejrzewam, że gość nie narzeka na to, co się stało, bo dużo ludzi obejrzało ten filmik dzięki temu.
Ile?
Nie pamiętam, 3,5 miliona osób? Bo gazety zaczęły o tym pisać, o takim kretynie.
No, nie dziwne w sumie, nie.
I potrzeba było chyba 7 strażaków przez 2 godziny, żeby rozbić ten cement i zdjąć mu z głowy.
Wszystko dobrze się skończyło, tak? Koleś przeżył.
Wszystko się dobrze skończyło. Gość jak go wyjęli z tego, to w ogóle zrobił takie: dzięki chłopaki, jaki uśmiechnięty. W ogóle jakim kretynem trzeba być.
Jezus, ma tylko umrzeć.
Jeżeli robisz sobie coś, co może ci zrobić krzywdę, rób to według mnie, proszę bardzo. Ale jak zajmujesz czas strażakom, którzy mogliby komuś w tym czasie pomóc,
Jasne.
to nie! To już jest nie... Chociaż był na tyle mądry, że wkładając łeb do cementu powiedział, nie powtarzajcie tego w domu. I włożył łeb do cementu. Jakoś sprawiał mu frajdę robienie czegoś takiego. Jeszcze fakt, że napisali im w gazetach i stał się popularny, to on zaraz sobie penisa zacementuje w doniczce.
Chwila. No to przecież on jest gwiazdą teraz.
Założy reklamówkę, żeby mógł oddychać.
Ale chwila. No to przecież tylko i wyłącznie o to chodziło. On dostał to, co chciał, to, co tego, czego oczekiwał, tak? Gazety zaczęły o nim pisać, ludzie zaczęli się interesować nim, jego kanałem. Zyskał popularność, przecież ma z milion subów czy coś. Jak udowodnić mu, że to, co robi, to jest głupie? Przecież osiąga dokładnie założone cele.
No. Tak jak zwykle w tym wypadku, jedyne co można powiedzieć to, że głupi są ci, co obejrzeli to.
To jest przerażające.
Czyli ja. <laughs>
Też chcę obejrzeć to teraz strasznie. Wiem, że wy też chcecie obejrzeć. Wrzucimy link w opisie?
No oczywiście, że tak.
Musimy wrzucić link w opisie. Ile tam osób było? Ile mu pomagało osób?
I chyba nagrywało z 4-5 osób ich nagrywało.
Ten gość osiągnął cele i przecież robi dalej takie głupoty.
Będzie robił coraz głupsze rzeczy.
A właśnie tak zacząłem zastanawiać, czy on potem, po tej akcji, po tym odwaleniu tej akcji, czy to jak straż pożarna przyjechała, zaczął panikować, przerażony, czy on będzie dalej robił takie rzeczy? I chyba tak, a nadal będzie.
Myślę, że tak.
A czy...
Myślę, że nadzieją dla świata jest to, że się zabije. Jak najszybciej.
Ale czy on nie powinien dostać jakiejś kary od straży pożarnej?
Podejrzewam, mi się wydaje, że powinien zapłacić.
A czy nie dostał? Może dostał.
Nie wiem, nie wiem. <laughs> Była jakaś historia o człowieku, który znalazł, pracował przy torach i znalazł taką dużą śrubę, zabrał do domu i z jakiegoś powodu włożył do niej penisa. No i się podniecił, krew przeszła i już nie mogła się cofnąć. I musiała strasznie rozcinać tę śrubę.
O.
I wiesz, takie, jak przyjeżdża strażak, jak mu tłumaczysz, Wpadło. Ja przez przypadek to zrobiłem.
Szedłem po mieszkaniu i upadłem na niego.
Upadłem na tą śrubę.
Upadłem na tą śrubę.
<laughs> Jak zawsze są jakieś zdjęcia, że człowiek ma lalkę ten w odbycie. Usiadłem na nią.
Przerażającą rzeczą z mojego dzieciństwa było to, jak w internecie ludzie pisali o tym, żeby wsadzić sobie żarówkę do ust.
A, tak. Ale co, kusiło cię?
O! Kusiło mnie strasznie.
Mnie zawsze kusi.
Myślałem sobie, a wsadzę, przecież to nie może być tak, że nie można wyciągnąć. Ale potem widziałem filmik w internecie, że ludzie naprawdę nie mogli wyciągać i że musieli przyjmować zastrzyki tutaj na rozluźnienie mięśni, to takie ohydne, że tak usta się tak otwierają, to sobie tok.
No, wiem. Tak.
Właśnie ta legenda, że jedynym sposobem jest to stłuczenie tą żarówki w środku, nie? To wcale nie, to jest najgorsze.
To ile lajków potrzebujemy, żeby to zrobić?
No.
Żarówka challenge?
10 lajków. <laughs> Robimy to.
Ej, nie było jeszcze na YouTubie żarówka challenge.
Jest na 100%.
Light bulb challenge. Myślisz, że jest?
Jest. Może zaraz wyszukaj, na 100% jest. Can the light bulb in the mouth can be taken out? To jakiś program w ogóle naukowy, kurwa.
<laughs> Program naukowy, jak to jest.
Patrz, kogoś sobie włożył LEDową <laughs> i my, właśnie.
LEDową. <laughs> Ona jest nawet...
Taka maluteńka żarówka. Ale teraz zastanawiam się, czy to jest zupełnie możliwe, że ta legenda o tym, że nie można wyciągnąć, jest nieprawdziwa, czy on po prostu ma tak, nie wiem, mięśnie tutaj wytrenowane, że on to robi.
Nie, bo to nigdy, mi się wydaje, że to nigdy nie chodziło o mięśnie, tylko o to, że się stresujesz. Nie, mi się zawsze wydaje, że to nie są mięśnie, tylko po prostu stres, że ludzie ze stresu się tak boją, że zaczyna, wiesz, sztywnieć.
Rozmyślił się generalnie. Nie, to chodzi o kształt żarówki.
Nie, mi się wydaje, że to w ogóle nie o kształt chodzi.
Że ona jest u góry duża, a u dołu mała, że jak ją wsadzasz, to wsadzasz...
Ale jak przejdzie, to przejdzie.
Zastanawiam się teraz sobie.
Tylko mi się właśnie wydaje, że jak wyciągasz, to łatwiej ci wchodzi i później musisz właśnie trochę...
Nie rób tak, nie rób tak, bo potem widzowie szerówki zrobią.
A, <laughs> zrobią przeróbkę. I później po prostu trzeba trochę siły dać i tak przyciągnąć, się boisz, że ci pęknie. Już się tak stresujesz, że wszystko ci sztywnieje.
No w sumie. Tak myślę, żebym wsadził to żar...
Ja też myślę, że to...
Jest tutaj! O! O! Jak zawsze na koniec zapraszamy was do subskrybowania, dawania łapek w górę i wyrażania swojej opinii w komentarzach.
Dzięki za oglądanie. Widzimy się... Telefon na mnie piernął. Widzimy się jutro od 14:00. My kolejny odcinek nagramy w wolnej chwili. Wy go obejrzycie w wolnej chwili.
Zero profesjonalizmu. Telefonu nawet nie wyłączyłeś. Po prostu jestem zażenowany jestem.
Przepraszam, przepraszam, przepraszam.
Czołem!